Miejmy nadzieję, że będziemy im pluć w twarz, a oni będą myśleć, że deszcz pada. Ja myślę, że mój toster jest bardziej inteligentny, bo tam już sztuczna inteligencja wjechała, Wi-Fi i tak dalej, także nie. Jako fan Assassin's Creed'a, wiesz, kiedy kupiłem grę i powiedziałem, dobra, mam dosyć? Przy Valhalli. A nie zmuszajcie mnie, żebym myślał tak jak wy. A czemu? A co, to, co się stało? A co, a co tu się stało? Drwal rębajło i kolejne odklejki Netflixa. Już patrzę po tej miniaturce z tą kolorową flagą i aż się boję to włączyć.
Serial aktorski Assassin's Creed od Netflixa wprowadza pierwszą niebinarną postać w roli głównej.
Wiesz co, Netflix? Ja cię lubię, ale k***wa. Ja pierdolę.
<clears throat>
So I'm non-binary. It means I don't feel like a man or a woman. Non-binary. I just said, and I'm going to use they from now on.
To jest idealny moment.
Każda rzecz ma tu... Trzeba was normalnie napierdalać i nie po to, żeby was poniżać, tylko po to, żebyście mogli żyć normalnie.
Dokładnie to.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal i szanowni państwo, jeszcze przed świętami, kiedy jeszcze możemy być niegrzeczni. Szanowni państwo, z rzadka się zdarza, że udaje mi się w jednym materiale połączyć dwa światy, którymi się zajmuję na kanale. Mianowicie świat giereczkowy oraz świat serialowo-filmowy. No to się rzadko zdarza, ale czasem się jednak zdarza. Jak się bowiem składa, nikt inny jak Netflix postanowił wziąć się za tworzenie serialu, aktorskiego serialu w uniwersum Assassin's Creed. No, uniwersum niegdyś legendarne, niegdyś jedna z największych giereczkowych marek, jakie istnieją, na tę chwilę jednakowoż, jak dobrze wiemy, doprowadzona do bardzo nędznego stanu przez swoich włodarzy z Ubisoftu. Czego więcej niż wyraźnym sygnałem była najnowsza część cyklu, czyli niesławny Assassin's Creed Shadows.
Oj, oj, oj.
I to rzeczywiście mógł
A najgorsze to jest to, że wszyscy fani Assassin's Creed'a tak czekali na feudalną Japonię. Tak kurwa czekali. Tyle lat żeśmy czekali, żeby kurczę Assassinem Ninją kurwa pograć. Ja, fan kolekcji, który kurwa miał wszystkie Assassiny og- ograne, kurwa, wszyściutkie. Ja do tej pory nie kupiłem Assassin's Creed Shadows.
mógł być tytuł, który uratuje tę firmę, ponieważ fani czekali na takiego asasyna od lat, no tylko że Ubisoft zamiast postawić na jakość i na to, czego chcą fani, wolał postawić na niejakość i na to, czego chcą Różnoracy, polityczno-poprawni aktywiszcza. No ale w tym momencie wygląda na to, że marka Assassin's Creed trafia w jeszcze gorsze ręce, czyli w ręce Netflixa, który to nie <laughs> tylko znany jest wszem i wobec tego, że kompletnie rozwala znane marki, bo nie potrafi robić dobrych adaptacji, chyba że naprawdę ktoś go przyciśnie, albo dosłownie twórca danej marki musi pilnować, żeby zrobili to porządnie. To było w przypadku choćby serialu One Piece, a z drugiej
Żeby tego nie zjebali. No właśnie, One Piece, kurwa, można. To pokazuje, że da się zrobić coś fajnego. Tylko że oni muszą mieć bata nad sobą, kurwa, i osobę, która będzie pilnowała, żeby tego nie zjebali.
strony to przecież właśnie Netflix jest tą platformą, która wszem i wobec znana jest tego, że cokolwiek by nie zrobiła, musi za wszelką cenę wcisnąć tu i ówdzie jedyny słuszny polityczno-poprawny przekaz. No i na sygnały tego, co może wyniknąć <laughs> z tego nieszczęsnego dziecka Ubisoftu i Netflixa, na sygnały tego nie trzeba było długo czekać, bo pierwsze sygnały już do nas dotarły. Otóż jak się okazuje, w szykowanym serialu główną postacią, albo przynajmniej jedną z głównych postaci z postaci pierwszoplanowych będzie postać niebinarna. Tak jest, szanowni państwo. Kiedyś przyciągało się uwagę fanów oraz w ogóle widzów tym, że przedstawiało się postać ciekawą, postać interesującą, posiadającą jakąś osobowość, jakąś historię. W tym przypadku mamy do czynienia z zakonem asasynów.
Da. Kurwa, to, to Netflix to ci przedstawi? Netflix to ci tak, kurwa, przedstawi, że nie będziemy tego oglądać. <laughs>
No to są ciekawe persony, dzisiaj zaś nie. Tym, czym chcemy przyciągnąć waszą uwagę, drodzy fani, drodzy widzowie, jest niebinarność. <laughs> Jest to, jakich zajmeczków używa nasz bohater. Czujecie się już zachęceni do seansu? Uprzedzam.
O, jak jasna cholera, kurwa.
Odpowiedzieć jedynie tak, bo jak odpowiecie nie, znaczy, że jesteście paskudnymi sistami, zistami i fobami.
I dobrze mi, kurwa, z tym, nie? I bardzo mi z tym dobrze.
A teraz zobaczmy, co tam u Netflixa piszczy. Może najpierw suche info w ogóle o tym serialu, tak? Co to w ogóle będzie? Na tę wiadomość fani serii gier Assassin's Creed czekali prawie pięć lat. Netflix wreszcie zgodził się, by serial Assassin's Creed został zrealizowany. O, przepraszam. <laughs> Pokażcie mi tych fanów, jakikolwiek, choćby jednego fana marki Assassin's Creed, który był cały w skowronkach na wieść o tym, że to właśnie Netflix zabierze się za
<laughs> Patrzcie, właśnie, fan, kurwa, serii Assassin's Creed, oczywiście przed Assassin's Creed Shadows. Wielki fan, wielki fan. Ja nawet szlafrok, kurwa, po kąpieli mam Assassin's Creed'a. Czujecie to, kurwa? Fanem jestem starej serii Assassin's Creed. Ograłem, kurwa, wszystkie. No i jak widzę, że wychodzi gniot z Netflixa Serialowy Assassin. Kurwa, no nie, no po prostu no nie. Dlaczego oni uśmiercają mi wszystkie ulubione marki, nie?
Pokażcie mi chociaż jednego, bo szczerze wątpię, żeby taki się znalazł. Ponieważ Netflix, o ile czasem wyprodukuje coś dobrego, to jeśli chodzi o adaptację czegokolwiek, to w dziewięciu na dziesięć przypadków potrafi to spartolić po całości. Widzieliśmy to wystarczająco dobitnie na przykładzie choćby naszego rodzimego Wiedźmina. Myślę, że w dzisiejszych czasach to właśnie wieść o tym, że adaptacją zajmie się Netflix, jest tym, czego każdy fan jakiejkolwiek marki chciałby uniknąć. No ale <laughs> kontynuujmy. Projekt został zapowiedziany na początku tej dekady. Pierwotnie miał się nim zająć yy, pan od serialu Wikingowie Valhalla, teraz jednak są to dwie inne osoby. Pracował przy dziewiętnastu odcinkach Westworld oraz pan, który pracował przy serialu Halo. Czy oni się dobrze tą marką zajmą? Nie jestem w stanie tego powiedzieć. I tutaj pitu, pitu, pitu. Jak czytamy, opis serialu Assassin's Creed niewiele zdradza na temat fabuły. Brzmi bowiem tak. Assassin's Creed to trzymający w napięciu thriller, którego akcja skupia się na toczonej w tajemnicy przed
Assassin's Creed to thriller. Ja pierdolę, no to już jest kurwa świetnie. Thriller nam kurwa zrobią.
światem
Ja już mam thriller kurwa słuchając o tym.
wojnie między dwiema sekretnymi organizacjami. I tu domyślamy się, że chodzi o asasynów oraz o templariuszy. Jednakowoż w tym momencie już wiemy, że ten serial przeniesie nas do czasów starożytnego Rzymu. I jak czytamy, będą to właśnie czasy pięćdziesiąty czwarty, sześćdziesiąty ósmy rok nowej ery, a więc okres rządów Nerona. I szczerze powiem, już sama ta decyzja jest dosyć dziwna. Dlaczego twórcy serialu zamiast właśnie trzymać się czegoś, co znają fani i do czego fani by chętnie wrócili i chętnie zobaczyliby to na dużym ekranie, czytaj przygody Ezio choćby,
Kurwa thriller. Ja pierdolę. Wziął Assassin's Creed'a i kurwa i thriller robi. Już jest dobrze, jeszcze kurwa zwiastuna nie było, a już jest bajka.
zamiast postawić właśnie na to, to teraz wymyślałem sobie, nie, starożytny Rzym.
<laughs>
No jak dla mnie to jest bez sensu. Jak dla mnie, robiąc serial na bazie tak znanej marki, chwytamy się tego, co jest
No Ezio to by była bajka, kurwa, jakby, jakby, nie, no oni w ogóle nie wiedzą, no kurwa, oni biorą jakąś kurwa rzecz, czy to Wiedźmin, czy teraz Assassin's Creed, czy cokolwiek kurwa innego i w ogóle nie patrzą na fanów, tylko kurwa oni sobie sami stworzą coś fajnego, kto, co będzie hitem. Chuj mnie hitem, nikt tego kurwa oglądał nie będzie. Dla nas, dla fanów, którzy kurwa siedzieli godzinami w Assassin's Creedzie, kurwa, biegali po dachach, kurwa, bawiliśmy się świetnie w tych grach. Nie, kurwa, zróbmy coś po swojemu i to chuj, że będzie źle, no. Że naplujemy fanom w twarz. Miejmy nadzieję, że będziemy im pluć w twarz, a oni będą myśleć, że deszcz pada.
jest najbardziej znane w tej marce, tak aby przyciągnąć największą liczbę fanów. Tym bardziej, że widzieliśmy już, co może się stać, kiedy stworzymy filmową adaptację serii Assassin's Creed, która będzie oderwana od serii Assassin's Creed, a raczej oderwana od tego, do czego przywykli fani i co fani znają.
Ta.
Była już taka jedna próba, był to film aktorski z Michaelem Fassbenderem w roli głównej. Film ten się pojawił i znikł. Po prostu nikt dzisiaj o nim już nie pamięta. I szczerze, po tych pomysłach przenoszenia teraz serialu Assassin's Creed do starożytnego Rzymu widzę dosyć
Black Flag był ostatnim najlepszym asasynem i tyle? Nie no, ja uważam na przykład, że bardzo dobrym asasynem był Syndicate. Syndicate był też dobrym asasynem, Wiktor. Bawiłem się świetnie w Asasynie. Origin był dobry. Origin k***a w Egipcie. Piękne to było. Piękne k***a, piękna mapa, piękne, piękne widoki. Też bawiłem się świetnie w Origin.
podobny kierunek. Także no niby bierzemy tego asasyna, ale z drugiej strony to, to mógłby być serial o jakiejkolwiek innej nazwie, bo seriali o Rzymie, gdzie są jakieś intrygi, gdzie są zabójcy, no to <laughs> może być od groma, to nie musi być w ogóle związane z Assassin's Creedem. Zwłaszcza w momencie, gdy marka Assassin's Creed jest po prostu w kiepskim stanie.
Kiepskim kurwa stanie, Boże Drwal, jak ty ładnie to w słowa ubierasz. Kurwa jest w kiepskim stanie. Ja p***a zjeb... całkowicie markę Assassin's Creed, a ty mi mówisz, że jest w kiepskim stanie. W kiepskim stanie to ja będę kurwa pierwszy dzień po Sylwestrze, kurwa. To możemy powiedzieć, że będę w kiepskim stanie, a nie kurwa, że Assassin's Creed jest w kiepskim stanie. Rozjebali taką markę, no sorry.
W takim momencie co robimy? Przypominamy to, co było najlepsze.
Później już według mnie strasznie tempo straciły. No wiesz, o gustach podobno się nie dyskutuje, Wiktor. Ja bardzo lubię powolną rozgrywkę w Assassin's Creedzie, zwiedzanie, te wszystkie kurwa piramidy, nie piramidy, znajdźki, kurwa, te wszystkie skrzynie na mapie. Wiesz, jak ja lubię zbieractwo, nie?
To, co fani najlepiej wspominają, co najlepiej się sprzedało, to, na czym zbudowaliśmy potęgę tej marki. Myślicie, że dlaczego teraz Ubisoft robi remake Assassin's Creed Black Flag? No bo to była jedna z najlepiej sprzedających się części.
No.
Nie zdziwiłbym się, gdyby kolejne były remake'i Assassin's Creed dwa na przykład. To samo powinno tyczyć się w tym momencie serialu. I naprawdę mieli od
Jeśli zrobią porządny remake Black Flaga, no to kurwa seria wlatuje, nie? Seria wlatuje, to nie ma opcji, kurwa. No będę grał jak pojebany w Black Flaga.
groma materiału źródłowego. Mogli robić serial na bazie Asasyna jedynki z Altairem w roli głównej. Mogli robić dwójkę, włoski renesans i Ezio Auditore. Mogli nawet pójść dalej, a więc trójeczkę robić w Ameryce, czwórkę. No naprawdę jest tego od groma i mogli sięgnąć po te asasyny, które każdy z nas gdzieś tam pamięta i każdy z nas dobrze wspomina. Nie, bierzemy tytuł, robimy coś zupełnie czapy, wymyślamy sobie swoje własne. To się może udać, jeżeli mamy świetnych scenarzystów, być może tak.
Cały kurwa Netflix.
Ale patrząc na to, co Netflix z tym wyczynia, to szczerze mówiąc nie sądzę. Aktorski Assassin's Creed ma być z niebinarnym bohaterem.
Brawo, kurwa. Brawo Netflix. Wy potraficie tak wszystko koncertowo spierdolić. Brawo dla was, nie? Ja nie wiem, kurwa, kto tam w zarządzie siedzi, ale ludzie, kurwa, leczcie się. Kurwa, leczcie się, póki jeszcze jest czas. Kurwa mać, no nie, nie, po prostu kurwa nie.
Pam, para, pam! Nie trzeba było długo czekać, żeby zobaczyć widoczne ślady Netflixa. Jak czytamy, moi drodzy, Netflix ogłosił ważne wieści dotyczące swojej nadchodzącej produkcji opartej na popularnej serii gier Ubisoftu. Niejaka Lola Petticrew dołącza do obsady aktorskiej w serialu Assassin's Creed jako pierwsza niebinarna postać pierwszoplanowa, stojąc obok wcześniej potwierdzonego innego aktora Tobiego Wallace'a. Jak informuje portal Szczegóły dotyczące postaci granej przez panią, powinien tak mówić, panią, bo sama aktorka, z tego co kojarzę, też się identyfikuje jako osoba niebinarna.
Ja pierdolę. Jako toster. Chociaż nie, ja myślę, że mój toster jest bardziej inteligentny, bo tam już sztuczna inteligencja wjechała, Wi-Fi i tak dalej, także nie, mój toster k***a identyfikuje się jako bardziej inteligentna postać.
Szczegóły tej postaci są nieujawnione, nie znamy także dokładnego okresu historycznego, w którym rozgrywa się akcja.
Ja pierdolę.
A przepraszam bardzo, przed chwilą była informacja, że był, miał być to Rzym, także kto wie, może jednak ktoś tam poszedł po rozum do głowy i to zmienił, nie wiem. Wiadomo jednak, że to będzie we Włoszech i że zdjęcia rozpoczną się w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tutaj na końcu czytamy, że Netflix robi krok w nowym kierunku.
Zobacz, do Black Flag w każdym asasynie było zawsze coś nowego, a dalej zaczęło się odgrzewanie kotletów w nowych miejscach, ale to tylko moje zdanie. Wiesz, kiedy ja jako fan Assassin's Creed'a, wiesz, kiedy kupiłem grę i powiedziałem, dobra, mam dosyć? Przy Valhalli. Przy Valhalli. To, co napisałeś, ja już odczułem to przy Valhalli, że zmienili mi tylko kurwa oprawę graficzną, nie? Oprawa graficzna i troszkę kurwa historia zmieniona, a tak to ten sam chuj. Właśnie przy Valhalli. To Assassin's Creed Valhalla był ostatnim asasynem, jakiego kurwa kupiłem. To znaczy nie kupiłem, przepraszam. Valhallę mam na płycie, bo dostałem pod choinkę od żony. Tak.
Serial nie będzie bezpośrednią adaptacją konkretnej gry i nie wiemy, kogo
No, ponieważ serial nie będzie bezpośrednią adaptacją konkretnej gry, no to pies was srał, to po chuj to robicie. Po chuj to robicie. Ja nie wiem, czy oni myślą, że weźmy zajebistą dużą markę, która ma, jeśli chodzi o starsze asasyny, ogromną rzeszę fanów i kurwa zróbmy co innego niż oni chcą. Kurwa, świetny pomysł. To usiadł i powiedział, kurwa tak, to jest zajebisty pomysł, zróbmy coś kompletnie niewspólnego z grami. Tak, to jest idealny pomysł, trafimy do szerszej publiczności, kurwa. <laughs> Ja pierdykam, no
zagra wspomniana postać pani niebinarna. Czy będzie to asasyn, czy może ktoś inny, bla, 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 bla. I żeby tak, gwoli ścisłości, to czy ta aktorka określa siebie jako osoba niebinarna, jako osoba binarna, czy może święcie wierzy w to, że jest myszką Miki, ja mam to gdzieś, pod warunkiem, że dobrze gra.
kurwa mać.
Jeżeli dobrze gra, dobrze wykonuje swój zawód, to mam to zupełnie gdzieś. Tylko że z tego, co czytam i tutaj, i wszędzie w sumie na ten temat, to to nie jest tak, że to aktorkę wzięli taką, ta postać, jaką ma zagrać właśnie ta aktorka, to ona ma się identyfikować jako niebinarna. I ja już
No nie no, kurwa, no Boże, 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 czemu, kurwa, w jakim popierdolonych czasach każą nam żyć? Czemu ja się nie urodziłem, kurwa, sto lat wcześniej? Dlaczego, kurwa? Dlaczego ja jestem zmuszany, kurwa, do czyichś przekonań? Ja nie zmuszam nikogo, żeby myślał tak jak ja. To kurwa nie zmuszajcie mnie, żebym myślał tak jak wy. Ja nie chcę być, kurwa, tacy jak wy. Ja mam swoje życie, swoje poglądy, swoje myślenie. To się nazywa wolność, kurwa.
Nie jestem osobą ubezwłasnowolnioną. Nie jestem kurwa osobą zamkniętą. Jestem osobą wolną i będę myślał tak, jak będę chciał. Kurwa. Czemu na każdym kroku wpierdalacie mi to, jak powinienem funkcjonować w, ty, w tym świecie?
Się nie mogę doczekać, <laughs> kiedy Netflix, mogąc nam zapodać ciekawą intrygę, tak? Walka o dominację nad światem, asasyni, templariusze, jakieś
Ja się tak samo boję o God of War z Amazona. Może być arcydzieło albo krab, jak Pierścienie Władzy. Nie liczę na to, że wyprodukują coś dobrego. Nie liczę po prostu. Wolę się kurwa do, e, miło zaskoczyć niż, niż zawieść, nie? Dlatego ja uważam, że każda fajna marka, która będzie robiona przez Amazona czy przez Netflixa, na bank to z***ją, nie?
skrytobójstwa, jakieś zdobywanie tych tajemnych artefaktów właśnie tej obcej cywilizacji. Także nie mogę się doczekać, gdy Netflix zamiast skupić się na tym, raczej skupi się na tym, żeby postać grana przez tę aktorkę używała odpowiednich zaimków i żeby reszta postaci zwracała się do niej odpowiednimi zaimkami. I wiecie co, tego typu akcje są naprawdę kurde śmieszne, kiedy zarówno
Zwłaszcza, zwłaszcza patrząc kurwa na akcję Ubisoftu, jak zjebali Assassin's Creed'a, jak to wszystko poszło na łeb na szyję. I dlaczego? Gdzie, gdzieś musi być jakiś drugi cel, jakieś drugie dno, o którym my nie wiemy, na które my jeszcze nie wpadliśmy. Bo ja nie wierzę w to, że korporacja, która powinna zarabiać, powinna się rozwijać, świadomie robi g***o, którego nikt nie będzie chciał oglądać. No już k***a, tyle przykładów jest, że jak wpierdalają te swoje poglądy, czy to filmy, czy to w gry, to jest to jeden wielki kurwa niewypał. I co? I kurwa dalej to robią. No musi być jakiś kurwa cel z tyłu, no bo ja tego nie rozumiem. Nie kumam kurwa podejścia.
Ubisoft leci na mordę, na łeb, na szyję. No Ubisoft, jak dobrze wiemy, no to już właściwie leży i kwiczy w tym momencie. trzydzieści cztery procent na przestrzeni ostatnich trzech miesięcy spadek. Ponad jedna trzecia wartości firmy. Jak dobrze wiemy, byłoby jeszcze niżej, gdyby nie to, że Chińczycy wykupili <laughs> prawa <laughs> do najważniejszych marek, a przynajmniej częściowe prawa. A gdy już o Netflixie mowa,
Na Boysów czekam na ostatni sezon, powinni tam zrobić rzeź tęczowców. No, The Boys, kurwa. To jest jedyna rzecz, która Amazonowi się udała, nie? The Boys. Tam się nie pierdolą. Ale by to było satysfakcjonujące. Pięć razy bym ten sezon obejrzał, naprawdę, Wiktor, pięć razy.
no to tutaj też nie jest wesoło.
O, Netflix też, kurwa. A czemu? A co to, co się stało? A co, a co tu się stało, Netflixik biedny? Boże, jejku. Padł i wyjechał się na ryj. Ojej, jak mi bardzo przykro. Jak mi bardzo przykro, że upadek niestety, kurde, wiązał się z tym, że twój ryj spotka się z podłogą. Oj, oj, oj. O, serduszka na czacie dla biednego Netflixa, no kurwa.
Lecicie na mordę, lecicie na łeb, na szyję, jest jeszcze gorzej. Ja myślałem, że oni się podniosą niedługo. I co robią? Dostają jedną z najbardziej znanych marek, jeśli chodzi o gry. I jedna z pierwszych decyzji, jaka zapada, musi być postać pierwszoplanowa niebinarna. Must be. Inaczej być <laughs> nie mogło.
Ta.
Netflix jest po prostu niereformowalny. Także ja się szczerze cieszę, że ani w Netflixa, ani
No nie, nie. Ja mam, wra- ja mam wrażenie, że te wszystkie korporacje będą wpierały nam ten k***a, jedyny słuszny przekaz, dopóki cały świat tego nie zaakceptuje, nie? Tak mi się wydaje, że oni będą nam to wpierdalali, dopóki wszyscy k***a, na, na ziemi nie zmienią zdania. Czyli musimy wymrzeć. Nasze pokolenia, Wiktor, muszą po prostu wyzdychać. Tak? I dopiero k***a, wtedy będzie okej.
w Ubisoft nawet tego nie tknąłem, jeśli chodzi o inwestowanie na giełdzie. Jest masa innych spółek, na których wolałem się skupić <laughs> i dobrze wyszedłem na tym. No ale nie jestem tutaj od doradzania inwestycyjnego, to nie jest o tym kanał. Marka Assassin's Creed, mimo tego, co zrobił z nią Ubisoft, ta marka jest zbyt duża i zbyt długo funkcjonuje w pamięci graczy, żeby łatwo dało się ją zaorać, co nie zmienia faktu, że zaorać ją można. A żeby to zrobić, to wystarczy podejmować kolejne durne decyzje. A Ubisoft jest na doskonałej drodze, żeby to zrobić.
No.
I oczywiście to, co się stało przy Shadows, to był cios, którego Ubisoft sam się nie spodziewał. No taka tragedia, jaka się stała przy tej grze, tak słaba sprzedaż, tak słabe przyjęcie pośród graczy, tego Ubisoft sobie nawet nie wyśnił. Nie zmienia to jednak faktu, że no już wcześniej w tej marce widać było, że coś tu idzie nie w tę stronę.
No.
Teraz więc Ubisoft, po tym groteskowym wręcz fiasku, jakim stało się Assassin's Creed Shadows, gdzie dokładnie widać było, co poszło nie tak, powinien usiąść na spokojnie, nie robić nic więcej w tej marce, może z wyjątkiem tych remake'ów właśnie, bo to jednak jest coś, co może rzeczywiście odbudować sentyment do marki, zwłaszcza jeżeli robimy remake'i tych najlepszych części serii.
Dokładnie. Typu Black Flag, typu Trójeczka. Nawet kurczę, powiem wam szczerze, że chętnie bym sobie kurwa w Syndicate remake'a zagrał, nie?
To jest akurat dobry ruch i tutaj chapeau bas Ubisoft, że ktoś tam u ciebie w końcu pomyślał. <laughs> No, co może rzeczywiście przynieść pieniądze i co może rzeczywiście nieco tej marce pomóc. Ale jeśli chodzi o całą resztę, Ubisoft powinien zostawić to, nie robić nic, przemyśleć dokładnie całą resztę, zatrudnić ludzi, którzy potrafią robić fajne gry, którzy czują ten uniwersum, czują tą markę i będą chcieli zrobić w tym coś konkretnego, coś fajnego.
Ja pierdolę.
I to wszystko oczywiście dotyczy gier, ale bardzo podobnie powinno to wyglądać w przypadku czegokolwiek, co się dzieje poza grami. Ja wam tylko chcę przypomnieć, że kiedyś z Assassin's Creed wychodziła masa innych mediów. Wychodziło pełno książek, pełno komiksów. Ponieważ marka była silna, można było robić z nią wiele rzeczy i naprawdę można było na wiele sposobów ją monetyzować. Teraz zaś, jak dobrze wiemy, no marka jest w opłakanym stanie. I najgorszym, co mógł zrobić w tym momencie Ubisoft, to oddać prawa do tej marki, do ekranizacji raczej tej marki, Netflixowi. Ze wszystkich platform, które mógł
I teraz zobaczcie, to nie jest tylko to, że Netflix m***oli tą markę, że zrobią po prostu chujowy serial. Jeśli Ubisoft jakimś cudem w ogóle jeszcze na rynku do momentu wyjścia tego serialu przetrwa, to to też się kurwa odbije na Ubisoftie. To też się na nich odbije.
I te kurwa wszystkie słupki na giełdzie pofruną jeszcze bardziej na ryj. Jeszcze się bardziej o, o ryjem o ziemię rozbiją. Tak, tak, brawo, brawo Ubisoft, brawo Netflix, brawo Ubisoft. Świetnie. Dacie w ogóle chociaż jedną osobę, która dokończyła oglądanie nowego sezonu Wiedźmina na Netflixie? Ja pierwszego odcinka kurwa nie dokończyłem. Chciałem tylko się upewnić, że zjebali. No i zjebali, nie?
Najgorszym wyborem, ponieważ dobrze wiemy, co Netflix robi z adaptacjami. Dobrze wiemy, że gdy Netflix dostaje prawo do czegokolwiek, co ktoś stworzył, to Netflix
Co to kurwa, co to kurwa jest? Rozumiem, że to jest w Assassinie taka postać, taka kurwa <laughs> wykręcona po zajebiście.
to do góry nogami i zrobi z tego coś, co nie będzie już za bardzo przypominać pierwowzoru. Oczywiście są wyjątki od reguły, wyjątkiem jest wspomniany serial One Piece choćby, no ale tam twórca One Piece dał im żelazny warunek w umowie, że to on ma tego pilnować i to on ma zatwierdzić to wszystko, inaczej nic z tego Netflix. No i proszę, można, można.
Można.
Jeśli zaś chodzi o całą resztę, oddanie wolnej ręki Netflixowi w dziewięciu na dziesięć przypadków kończy się katastrofą dla danej marki.
No.
I szczerze nie zdziwię się, jeżeli tak będzie tym razem. Tym
Ja jestem w szoku, że Sapkowski kurwa dał im wolną rękę, nie?
bardziej, że ten kierunek, który właśnie obierają twórcy
I zobaczcie, i Sapkowski też kurwa na tym oberwał. Sprzedaż książek kurwa też oberwie. A myślicie, że Redzi kurwa przez ten zjebany serial nie, nie oberwali? Oczywiście, że oberwali. Bo jak wyjdzie nowy Wiedźmin, to za granicami kraju powiedzą, o, to ten zjebany serial był, dobra, to nieważne.
serialu, moim zdaniem nie jest logiczny. Moim zdaniem nie jest dobry. Marka naprawdę ma już tyle nabudowanej zawartości sama w sobie, że dodawanie teraz czegoś nowego w serialu, co jeszcze nie jest specjalnie związane z żadną z gier, to nie jest dobry pomysł. Powinniśmy chwytać się właśnie tego, co znają i co lubią fani, z czym kojarzą tę markę. A naprawdę
W jakich dziewięć na dziesięć? Raczej dziewięćdziesiąt dziewięć na sto jest zjebane. <laughs> No dokładnie, dokładnie, Wiktor.
chyba nikt, kto myśli sobie Assassin's Creed, nie myśli starożytny. A patrząc już na pierwsze symptomy tego, że Netflix zamierza robić wszystko po Netflixowemu, no to już w ogóle zapowiada się piękna katastrofa. No ale jak to będzie w praktyce, tego się przekonamy
Komu oddać kurwa zrobienie Asasyna? Czy jest w ogóle jakakolwiek platforma, która by, te, by tego nie bała? Weźcie, no Amazon na bank by to pierdolił. Ja nie pamiętam, kiedy oglądałem ostatnio dobrą produkcję Netflixa. Ja teraz do, dobrą produkcję Netflixa oglądałem. A nie, to nie jest produkcja Netflixa, to po prostu jest na Netflixie. To przepraszam, zwracam honor. <laughs> A jeśli robicie ekranizację gry, która ma naprawdę mnóstwo fanów, bo ustalmy to, i dalej jest, ja je, dalej jestem fanem Assassin's Creed'a, tylko że do pewnego etapu, nie? Do pewnej gry. Mówię, mój fan skończył się na Valhalli, więc ja na miejscu Netflixa bałbym od pierwszej części Assassin's Creed'a, opowiedział tą historię, ale k***a, w serialu, wiecie, o co chodzi. Nie zmieniałbym tam nic, bo to były piękne kurwa historie, to były piękne chwile, mnóstwo godzin kurwa spędzone w tej grze. Nie no kurwa, jestem załamany, nie. Jestem załamany. Załamany kurwa krokami Ubisoftu, załamany kurwa osobami decyzyjnymi w Netflixie. Kto im kurwa dał prawo w ogóle do bycia osobami decyzyjnymi? Wszystko, co się, za co się nie wezmą, to spierdolą, nie?